Dzień dobry widzowie, witam was na moim kanale Zadymki Kostasa. Dzi- Dzisiaj będzie, opowiem wam o książce Wielka Podróż Koko. Napisał Bartosz Wokan, zilustrował Paweł Robert. Wydawnictwo Booksfound. Koko to młody, rad- radosny orangutan, beztrosko żyjący w lesie deszczowym. Pewnego dnia do jego bezpiecznego schronienia przybywa ją cywilizacja, a z nią wycinka puszczy. Koko ucieka na plażę, że gdzie postanawia przespać się w niewielkiej łodzi. Gdy małpka śpi, do łodzi wchodzą ludzie i płyną na wielki kontenerowiec, który cel swojej podróży ma w Nowym Jorku. Gdy przypadkowo dopływa do, now- do Nowego Jorku, <coughs> ku, przypadkowo dopływa do Nowego Jorku. W Nowym Jorku odkrywa, że jego najlepszy przyjaciel zostaje zamknięty w zoo. Pomaga mu więc uciec. Gdy jego przyjaciel i on są już na wolności, małpa spotyka zgraję szczurów. Szef owej zgrai jest postacią barwną i zdradzę wam tajemnicę, że pojawia się w kolejnych częściach fascy- tej fascynującej książki. Polubiłem Koko za to, że w trudnej sytuacji by, był zawsze w stanie znaleźć rozwiązanie. Książka niesie ekologiczne przesłanie oraz wręcz kipi fantastycznymi ilustracjami. Książkę gorąco polecam miłośnikom małp, zwierząt małych i dużych oraz sympatykom ekologii.